Problem cukrzycy i insulinooporności dotyczy coraz większej ilości osób i znacząco wpływa na ich codzienne życie. Wielu z Was sądzi, że insulinooporność wiąże się z koniecznością stosowania specjalnej diety cukrzyka. Przekonanie to jest jednak mitem, któremu przeczy obecny stan wiedzy medycznej. Cukrzyca cukrzycy nierówna. Każdy pacjent jest inny, a dietę i leczenie dopasowuje się indywidualnie do konkretnej osoby.
Wyjaśnisz nam różnicę?
Cukrzyca typu pierwszego to choroba autoimmunologiczna bezwzględnie wymagająca leczenia insuliną. Stąd często nazywana jest potocznie cukrzycą insulinozależną. Ponieważ organizm chorego nie ma zdolności do produkcji insuliny, niezbędne jest podawanie tego hormonu w formie zastrzyków lub specjalnych pomp. Osoby cierpiące na cukrzycę typu pierwszego wymagają specjalistycznej opieki zespołu lekarza i dietetyka, którzy pomogą dopasować dietę ściśle powiązaną ze stosowanym leczeniem insuliną. W dzisiejszym odcinku skupimy się na znacznie częściej występującej chorobie cukrzycy typu drugiego, której wczesnym stadium jest stan nazywany insulinoopornością. Cukrzyca typu drugiego to choroba metaboliczna charakteryzująca się wysokim stężeniem glukozy we krwi oraz opornością na insulinę i jej częściowym niedoborem. Stanowi ona dziewięćdziesiąt procent wszystkich przypadków cukrzycy. Jedną z głównych przyczyn tej choroby jest otyłość i niezdrowy tryb życia, szczególnie u osób z genetycznymi uwarunkowaniami do rozwoju tej choroby. Cukrzyca typu drugiego i insulinooporność jest chorobą podstępną, która może się przydarzyć każdemu z nas, jeżeli przez wiele lat nie będziemy zwracać uwagi na to, co znajduje się na naszym talerzu, zaniedbamy aktywność fizyczną i odpoczynek. Rozwój insulinooporności to pierwszy znak ostrzegawczy, że musimy zadbać o nasze zdrowie.
To podpowiesz zainteresowanym cukrzykom, na co powinni zwracać uwagę?
Po pierwsze, musimy sobie szczerze odpowiedzieć na pytanie, czy mamy nadwagę. Jeśli tak, to dla poprawy naszego zdrowia powinniśmy koniecznie pozbyć się nadmiarowych kilogramów. Badania wskazują, że zmniejszenie masy ciała o co najmniej pięć procent znacząco poprawia regulację poziomu cukru we krwi, nazywanego przez lekarzy i dietetyków glikemią. Pamiętajmy jednak, że odchudzać musimy się racjonalnie i zdrowo. Na pewno zakazane są wszelkie głodówki, które mogą doprowadzić do rozchwiania się hormonów w organizmie i nasilenia oporności tkanek na insulinę. Poza kontrolą masy ciała przez dietę przy insulinooporności i cukrzycy typu drugiego najważniejsze, co musimy robić, to wspomagać dietą kontrolowanie poziomu cukru we krwi. U każdego z nas po spożyciu posiłków, szczególnie węglowodanów, wzrasta stężenie glukozy we krwi.
U zdrowego człowieka glukoza ta jest wyłapywana przez insulinę i razem z nią odprowadzana do komórek jako źródło energii dla nich. Niestety u chorych produkcja insuliny jest zbyt niska lub komórki w ogóle na nią nie reagują. Dlatego kluczowe jest takie prowadzenie diety, żeby poziom cukru we krwi zwiększał się w jak najwolniejszy sposób, bo to da naszemu organizmowi czas na poradzenie sobie z krążącą we krwi glukozą. Dlatego właśnie tak dużą uwagę w diecie cukrzyków przykłada się do indeksu glikemicznego i ładunku glikemicznego.
To teraz musisz nam wyjaśnić, o co chodzi z tymi glikemicznymi trudnymi słowami.
Indeks glikemiczny to wskaźnik, który informuje o tym, jak gwałtownie po spożyciu porcji węglowodanów z danego produktu spożywczego wzrośnie poziom glukozy we krwi. Podkreślę, że jest to wartość wyznaczana głównie dla pojedynczych składników w warunkach laboratoryjnych. A ponieważ życie to nie laboratorium, to indeks glikemiczny w prawdziwym życiu ma ograniczone zastosowanie. Lepiej jest korzystać z ładunku glikemicznego. Ładunek glikemiczny odnosi nasz zbadany w laboratorium indeks glikemiczny do realnej zawartości węglowodanów w produkcie. Przydatność ładunku glikemicznego w planowaniu diety opiera się na założeniu, że produkty o wysokim indeksie glikemicznym spożywane w małych ilościach dają taki sam efekt w wyrzucie insuliny do krwi, jak produkty o niskim indeksie glikemicznym, ale za to spożywane w dużych ilościach. Różne produkty mają różną zawartość węglowodanów. Na przykład stanowią one pięćdziesiąt procent bułki, ale tylko dwadzieścia pięć procent ugotowanego ryżu. Również gotowana marchewka, mimo dość wysokiego indeksu glikemicznego, nie powoduje dużego wyrzutu insuliny do krwi, bo zawiera tylko siedem procent węglowodanów. Żeby to lepiej zobrazować, to przedstawię to następująco. Żeby uzyskać poziom cukru we krwi taki, jak wynika z indeksu glikemicznego marchewki, musielibyśmy jej zjeść naraz dobrze ponad pół kilo. Dlatego właśnie wartości ładunku glikemicznego są bardziej przydatne diabetykom w układaniu diety i ocenie produktów.
Może przy okazji rozwijesz kilka mitów?
No pewnie.
Czy chory na cukrzycę typu drugiego nie może jeść słodyczy?
To mit. Słodycze nie są całkowicie zabronione, pod warunkiem, że potrafimy dostarczany w nich cukier odpowiednio zbalansować innymi składnikami, które obniżają szybkość jego przyswajania. Świetnym przykładem będzie czekolada, bo choć ma cukier, to zawarty w niej tłuszcz powoduje, że poziom glukozy we krwi wcale nie rośnie tak szybko. Oczywiście słodycze w diecie diabetyka muszą być ściśle kontrolowane i spożywane sporadycznie.
Czy diabetyk powinien ograniczyć owoce?
Fakt, powinien ograniczyć, ale nie całkowicie z nich zrezygnować. Mimo że owoce dostarczają organizmowi błonnik, witaminy i składniki mineralne, to niestety zawierają też cukry proste i powinny być spożywane z umiarem. Dopuszczalna ilość owoców w diecie diabetyka to trzysta gramów podzielona na dwie trzy porcje. Polecane są owoce mniej słodkie, takie jak owoce jagodowe, truskawki, maliny, wiśnie, ale też cytrusy.
Skoro już jesteśmy przy jedzeniu, może jakiś przykładowy jadłospis z niskim ładunkiem glikemicznym?
No pewnie, na śniadanie proponuję twarożek z orzechami włoskimi, chlebkiem z samych ziaren i świeżymi warzywami.
Osoby chorujące na cukrzycę powinny jeść regularnie i nie powinny się głodzić, dlatego na drugie śniadanie polecam krem z pasternaku z prażonym słonecznikiem. To nie tylko pyszne, ale i sycące danie. Obiad o niskim ładunku glikemicznym nie musi być wcale nudny i niesmaczny. Może to być duszona rolatka w sosie grzybowym z kaszą jęczmienną i surówką z kapusty kiszonej. Na podwieczorek polecam na przykład sałatkę szpinakową z cytrusami, borówkami i dodatkiem nasion. A na kolację zapiekankę warzywną z soczewicą i kolorowymi kalafiorami. Wygląda pięknie i jeszcze lepiej smakuje. Pamiętajcie, że do najskuteczniejszych metod, które mogą zapobiegać zachorowaniu na cukrzycę, należą prowadzenie zdrowego stylu życia, stosowanie zbilansowanej diety i regularna aktywność fizyczna. I do tego Was serdecznie zachęcam. A po przepisy na prezentowane dania zapraszam na naszą stronę.